Witam Państwa serdecznie. O tym napoju tylko z innych składników już na kanale mówiłam. I wiem, że przepis przypadł do gustu wielu osobom. Chwaliliście się, że robiliście kwasomiód albo inaczej suricę z pokrzywy. Natomiast widzicie, u mnie tym razem napój jest taki lekko różowy, bardziej gazowany, a to dlatego, że jest to surica jagodowa. Raczej truskawkowa, ale ogólnie chodzi mi o to, że można ten napój przyrządzać z różnych jagód. I najczęściej, jeżeli chodzi o taki napój, to Słowianie stosowali go, robili go z różnych ziół, liści i właśnie jagód, które były akurat w sezonie. Dlatego napój się robił od wczesnej wiosny do późnej jesieni, po prostu stosując to, co akurat jest pod ręką. I zawiera on ogromną ilość składników aktywnych, bo to jest trzydniowa maceracja na zimno, gdzie tym ciepłem, tą energią właściwą jest tylko energia słońca. I wszystkie składniki aktywne, enzymy, witaminy w tym napoju są zawarte. Dlatego możemy go stosować, czy to na jakichś rodzinnych przyjęciach, na przykład jakiś grill i zbieramy się razem, nie kupujemy żadne słodzone napoje, soki w sklepach, tylko robimy taką suricę, która jest pełna prozdrowotnych właściwości. I ja dzisiaj moją truskawkową zrobię oczywiście według tego przepisu, jak robili to Słowianie, żeby były to nie tylko jagody, ale też dodatkowo różne rośliny i różne liście. Dlatego ja pozbieram to, co akurat w tym momencie jest u mnie w ogródku. Tu przed domem rośnie u nas małe, piękne drzewko morwy. Ja pozrywam młode listki. Liście morwy to jeden z najlepszych surowców zielarskich na obniżenie poziomu cukru. Sprawdzi się przy cukrzycy, przy insulinooporności, a także pomaga w odchudzaniu i utrzymaniu sylwetki. Ma też działanie antyoksydacyjne, a tu już nawet widzę, że pojawiają się pierwsze dojrzałe owoce. One są przepyszne. Dziś głównym bohaterem oczywiście u mnie są truskawki, bo rozpoczął się na nie sezon. Swoje już uzbierałam i czekają na stole, ale tu chyba jeszcze parę dojrzałych zostawiłam, także też je teraz zabieram. Do liści morwy i truskawek dorzucimy jeszcze parę innych roślin. Teraz zobaczę, co tu u mnie się znajdzie. Może zacznijmy od chwastów. Jak zwykle kurdybanek. Bluszczyk kurdybanek dobry na trawienie, na wątrobę, pomaga w produkcji wydalania żółci oraz działa przeciwzapalnie i przeciwbakteryjnie. Ja na jego temat nagrałam cały filmik, możecie sobie Państwo obejrzeć na moim kanale.
A tu jest wśród cebuli jeszcze gwiazdnica. No też wspaniała roślina, chociaż uciążliwy chwast, ale wspaniale działa na oczy, na przykład przy jaskrze, zaćmie, na stany zapalne, przy RZS, przy problemach na skórze. I ja też kiedyś na ten temat mówiłam, także też Wam link wrzucę i w opisie pod wideo, i tu u góry możecie zobaczyć. Nadają się wszystkie jadalne rośliny i na przykład takie liść jeżyny też można pozbierać. Bierzemy wtedy młode listki, bardzo dobre na nieżyt dróg oddechowych, na biegunki, na obfite miesiączki. Można też wykorzystać liście maliny, porzeczki. Ja nie będę dziś zbierać liście krzewów, bo chcę zerwać kilka ziół przyprawowych. I na przykład tu mam taką piękną szałwię, akurat kwitnie. Kwiat szałwii zawiera garbniki, które hamują nadmierne wytwarzanie potu. I to jest świetnie, bo sprawdzi się na upalne dni, ale też zmniejsza potliwość i uderzenia gorąca przy menopauzie. Także dla pań na pewno będzie bardzo dobre. Jeżeli chodzi o szałwię, to można stosować i liście, i kwiaty. One działają i na drogi oddechowe, i na układ pokarmowy. To są takie bardzo znane właściwości. I teraz już kiedy wszystko mam, to przyrządzę suricę. Zioła opłuczę, natomiast kwiaty szałwii oberwałam i nie myję, by zachować pyłki i nektar. Do dzbanka wkładam wszystkie uzbierane rośliny i kwiaty oraz dorzucę truskawki. Zwykle zioła mają być delikatnie rozdrobnione, ale u mnie one i tak są małe, to drobne, młode listki, także nie ma potrzeby, żeby dodatkowo jeszcze je rozdrabniać i kroić. Natomiast truskawki trzeba pokroić, bo moje są bardzo duże. Proporcja ziół i jagód może być dowolna. U mnie truskawek będzie bardzo dużo. W sezonie też będzie dużo dawała morwy, jarzyny, bo ja to mam na działce. Jeśli Państwo własnych upraw nie macie, to dajcie tylko garść kupnych jagód, mogą być też mrożone, a reszta dajcie zioła i liście. Całość wkładu ma wynosić 1/3 pojemnika. Teraz dodaję miód. Nie cukier. Nieprzypadkowo nazwa tego napoju kwasomiód, bo miód zawiera wiele cennych składników i ma właściwości prozdrowotne. Glukoza i fruktoza zawarte w miodzie zostaną przetworzone przez bakterie, te pożyteczne, które będą tu się wytwarzały i stworzą nam taki lekko gazowany, smaczny napój, który będzie wspierał pracę jelit i całego organizmu. Na taki mój dzbanek 3-litrowy gdzieś wejdzie 150 gramów miodu i 2,5 litra wody. Wodę zwykle bierzemy nieprzygotowaną, tylko zwykłą, przefiltrowaną, takiej temperatury pokojowej.
Teraz dokładnie wymieszam drewnianą łyżką i tu u góry widzicie, że niektóre roślinki wystają na powierzchni. Jak trochę nasiąkną wodą, to można będzie je łatwiej zanurzyć. I w tym celu właśnie mieszamy jeden, a czasami nawet 2 razy dziennie. W ten sposób unikniemy pojawiania się pleśni. Pamiętajcie też, że kiedy dodajemy czy to maliny, czy to jeżyny, czy jakiekolwiek owoce jagodowe, one mają być dojrzałe, ale też absolutnie bez żadnej pleśni i bez żadnego zepsucia. To mają być zdrowe, piękne, świeże jagody. Teraz słój przykryję kawałkiem ręcznika papierowego, zabezpieczając przed muszkami i odstawię na słońce na 3 dni. Dziś słoneczka już nie ma, ono już jest po innej stronie domu, ale jutro rano na pewno tu zaglądnie. W ten sposób robienia naszego słonecznego napoju, naszej suricy, różni się od robienia octów. Bo widzicie, suricę trzymamy w słońcu, ale obok, pod ręcznikiem, ja mam nastawione octy, żeby było im ciemno. Tu jest pokrzywowy, jest już przecedzony, a drugi tu w dzbanku z kwiatów lilaka. Będę go też dziś przecedzać, bo widzę, że kwiaty już opadają na dno. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak zrobić nastaw na ocet, to też zaglądnijcie w opis pod tym wideo, to ja Wam tam wszystkie linki powrzucam. Natomiast nasza surica z truskawek, zobaczcie, jak wygląda na drugi dzień. Ma piękny kolor, bardzo ładnie pachnie i pysznie smakuje. Nie jest słodka, jest taka lekko kwaśkawa i orzeźwiająca. Tak naprawdę po 2 dniach można ją już pić. Ale ja zostawię tak, jak według przepisu jest, jeszcze na jeden dzień. I teraz po 3 dniach przecedzam i gotowe. Przeleję tylko do dzbanka i będę przechowywać parę dni w lodówce, dopóki to wszystko wypijemy. Pyszny jest ten napój, mi osobiście bardzo smakuje. W ciągu dnia można wypić jedną szklankę lub 3 szklanki, a robi się bardzo szybko, także tylko jeden już przecedziliśmy, można robić drugi nastaw i można cały czas inne smaki próbować. Ja wiem, że na pewno wiele osób już wypróbowało. Napiszcie, z czego próbowaliście, z jakich ziół, z jakich owoców jagodowych i który Wam najbardziej smakował. Mam nadzieję, że też zakochacie się w ten napój, a ja życzę Wam dużo, dużo zdrowia i zapraszam na kolejne moje wideo. Dlatego pamiętajcie, polubić ten filmik i zasubskrybować kanał. Z Wami była Natalia Samarec. Do zobaczenia.